Witamy w Car Hi-Fi przy następnym projekcie. To będzie krótki projekt, zaznaczam. Nie spodziewajcie się półgodzinnego filmu. E, słuchajcie, mamy na wygłuszenie nowego Tiguana, to jest dwa tysiące dwudziesty piąty. Działają polecenia, słuchajcie, działają polecenia, klient z polecenia. E, nowy Tiguan, e, co tu robimy? Wygłuszamy przede wszystkim drzwi, nadkola, e, maskę pod szybie, e, więc taki prosty zestaw. W bagażniku mieliśmy robić bagażnik, ale jest miękka hybryda, e, przepraszam, to jest plug-in, plug-in, to jest duża bateria w bagażniku. Nie możemy jej bardzo odkręcać, nie chcemy tutaj nic e, panu ryzykować gwarancją w każdym razie. To co robimy, nie tracimy gwarancji, a, a w przypadku tej baterii z tyłu po prostu nie chcemy jej dotykać. Zresztą pan mówi, że jak może e, już samochód spłaci, bo tu jest jakiś tam leasing i tak dalej, więc po prostu może wtedy po prostu będziemy... No, nieważne. W każdym razie tak, zajmujemy się przodem przede wszystkim, więc mamy maskę. Zobaczcie, mamy maskę, mamy podszybie. Zwróćcie uwagę, że teraz Volkswagen dał takie pianki. Nie wiem, jak to się zachowa z wilgocią, bo to jest bardzo dużo wody. Ale to jest pierwsze auto e, od X czasu, które e, jak wygłuszamy, mamy jakieś wygłuszenie tutaj. Nie wiem, co to daje, słuchajcie. Na pewno daje tyle, że po prostu klient stwierdził, że po prostu ten silnik e, i, i praca tego silnika po prostu zasługuje na jakby wygłuszenie, tak? Za bardzo tutaj dużo dźwięków tych się pojawia z przodu, e, wewnątrz kabiny. E, słuchajcie, teraz pokażę wam nadkole. Czekaj, zanim tutaj przejdę. Jak widzieliście pod szybie, zobaczcie, jest nadkole, czyli Volkswagen wygłusza nadkola. To jest, patrzcie, wielowarstwowa taka pianeczka, to mogę leciutko zerwać. I, i e, każdy gdzieś tam się zastanawia, o, czy te nadkola nie piją wody i tak dalej, czy te nasze materiały. E, my oczywiście tam kładziemy konserwację, pokazaliśmy, jak działała to wszystko na, na jednym z filmów, ale zobaczcie, to jest wygłuszenie Volkswagena. Jest ładne milusie, bo to jest auto nowe. Nie wiem, jak to zachowa się takie wygłuszenie po czterdziestu, stu tysiącach kilometrów, nie wiem. W każdym razie mamy już wymyte, bo auto żeśmy tam po prostu wymyliśmy sobie karcherem wszystko ładnie. Mamy trochę tu wosków, więc po prostu kładziemy całą tą tutaj, ta część będzie wygłuszona, która idzie do kabiny. E, oczywiście to zdejmujemy, kładziemy swój butyl. A teraz przechodzimy do drzwi. Zobaczcie drzwi. Teraz e, jeśli poradnik jakbyśmy robili, e, zrób to sam. E, chyba bym powiedział, nie, nie rób tego sam w domu. E, w każdym razie przede wszystkim trzeba byłoby, trzeba było wyjąć szybę, trzeba było wyjąć szybę, bo zobaczcie, cała ta wytłoczka, którą też oczywiście będziemy wytłumiać, e, jest wytłoczką, e, no oczywiście plastikową, ale chodzi o to, że po prostu cała prowadnica szyby, e, jest tu wszystko, ta szyba jest wpięta w tym momencie, o tutaj jest w tym zatrzasku, więc po prostu, żeby to wszystko zdemontować, dostać się do środka drzwi, trzeba zdemontować szybę, czyli wypiąć ją z tego zatrzasku. E, Na pewno szybę trzeba po prostu wyjąć, ale zobaczcie, jaki mamy teraz dostęp.
do, do wygłuszenia. Oczywiście to są takie volkswagenowskie mastyki, które powodują, że ta, ta blacha tak nie rezonuje. Jest to po prostu takie plastry e, takiej masy, no ale generalnie to są oczywiście suche, tak? Więc mamy bardzo ładny dostęp, te drzwi będą ładnie wygłuszone. Pan tutaj zdecydował się na wersję ekonomiczną, także tutaj jest zaskoczenie, e, znaczy nie zaskoczenie. Mm, To jest tak, generalnie jak wy szacujecie po prostu co wygłuszyć i tak dalej, przede wszystkim je, pojeździć tym samochodem i, i jakby wysłuchać, co nam przeszkadza. Tak? Ja, ja, ja po prostu zawsze z klientem jeżdżę, na przykład też próbuję jakby sam od siebie po prostu coś doradzić. E, tutaj robimy całe, cały dół, czyli nadkola robimy w wersji najmocniejszej, ekspert, tak? Czyli pan powiedział, najbardziej panie Marku przeszkadzają mi nadkola, a, a reszta, czyli podszybie, maska, drzwi i tak dalej, tylko delikatnie. Czyli to, co mamy, pakiet taki standard, taki, taki ekonomiczny, jest to pakiet dla aut e, miejskich przede wszystkim, gdzie nie latamy gdzieś tam w trasy. I tu po prostu robimy właśnie e, takim pakietem tym właśnie, e, tym podstawowym, standardowym, ale mm, zważam uwagę, zwracam wam uwagę na to, że te materiały mają wysokie współczynniki tłumienia, e, membrany mają wysoką izolacyjność akustyczną, więc po prostu u nas nawet ten pakiet ekonomiczny, standardowy, i tu mocno podkreślę, mają naprawdę, przy, teraz robimy sobie sporo pomiarów, myślę, że materiał zrobimy na temat, na temat ogólnie mat i, i ich tłumienia, em, izolacyjności tej akustycznej, jakie łączyć tematy, my zrobimy materiał. Myślę, że część tego materiału będzie przydatne dla wszystkich, którzy po prostu planują wygłuszyć sobie samochód, czy oddając do firmy, czy po prostu robiąc to samemu w domu. Po prostu będziecie zwracać uwagę na dobór materiałów. I to jest bardzo ważne. E, więc drzwi mamy już omówione. E, przejdźmy jeszcze do tylnych drzwi, zobaczymy. Słuchajcie, tu jest tył. E, pokażę ci tył. Tu jeszcze szybę zaraz będziemy wyjmować. E, na razie ją powiesiliśmy. E, słuchajcie, to tak samo wygląda jak z przodu, ale chciałem tutaj zaznaczyć, że mamy tu e, pomieszanie z poplątaniem, z tego względu, że to jest system Harmana. Tutaj pan nie decyduje się na wymianę tych głośników. To jest zestaw Harmana. E, te głośniki akurat są produkowane w Czechach. Przednie dwudziestki są już chińskie, Sonovoxa. I oczywiście każdy z tych głośników, nie oczywiście, tylko właśnie bardzo często teraz e, były, wszystkie głośniki były z neodymowym magnesem. Tu mamy klasyczny układ e, magnetyczny, e, więc jest to duży, duży magnes, e, naprawdę układ magnetyczny robi wrażenie, więc e, w przednich tym bardziej. Dobra, my zabieramy się do pracy, widzimy się po pierwszej warstwie.
Dobra, mamy tak, e, mamy drugą warstwę. Pierwszą warstwę to pokażemy Wam na przebitkach, ale pokażę Wam tą matę, którą po prostu mamy na pierwszą warstwę. Ta mata jest u nas e, jako wersja standard, tak? Czy ona współczynnik tłumienia ma zero przecinek dwadzieścia sześć, więc nie jest to mata e, pierwszych lotów, jeśli chodzi o e, gamę naszego, e, naszych produktów, czyli to jest mata do e, pakietu tego standard. Jest to beta, ona ma oczywiście e, fajną strukturę, ma świetny butyl, ale no i za, to jest no, cienki materiał, dwumilimetrowy. Nie jest to mata, która nadaje się do e, aut, które e, chcemy osiągnąć bardzo duży wynik, jeśli chodzi o wytłumienie. Więc jak, jak powiedziałem, standard musimy to podzielić po prostu na materiały, które są e, e, mniej dla mniej wymagających, tak, powiedzmy jak <laughs> aut miejskich, ale to jest świetny materiał, fajnie graficznie też wygląda i, i to jest mata, która odpowiada, e, odpowiada na e, zapytania naszych klientów, po prostu e, nie potrzebuję mocno, potrzebuję tylko trochę. I tu jest właśnie klient, który, panie Marku, e, jedziemy z tematem, jeśli chodzi o nadkola, e, więc idziemy ekspertem, ale drzwi, maskę pod szybie potrzebuję tylko trochę. Trochę liznąć, tak powiedział nasz klient, pozdrawiam. Więc po prostu to jest materiał, który jak najbardziej się nadaje. Teraz tak, Barrier Light jest to druga warstwa. Tu już mamy i paski poklejone, jak widzicie, po prostu każda spoina, każde łączenie naszego materiału, po prostu mamy te paski z, to są paski z membrany akustycznej, tak? Więc, więc każdą spoinę, każde łączenie po prostu mamy zaklejone. Więc pierwsza warstwa jest butyl, tutaj Daniel pokaże na, na przebitkach, drugą warstwę Barrier Light. I tak w ten sposób mamy zrobiony komplet drzwi, tak? Więc jeszcze za chwilę Wam pokażę e, temat boczków, bo tam też jest wersja ekonomiczna, standardowa, podstawowa, więc zobaczycie, jak wygląda e, taki podstawowy zestaw, bo zawsze Wam pokazujemy eksperta, e, komfort, pokazuję Wam lighta, a, a w wersji standardowej, którą tak notabene u nas bardzo mało kto wybiera, tak? E, Ale, ale no głównie to mamy takie auta, które latają gdzieś po drogach, po trasach, więc staramy się po prostu stosować materiały, które mają wyższe, wyższe parametry, wyższe współczynniki tłumienia. Dobrze.
Drzwi już będziemy sobie powoli składać. E, przejdziemy teraz do boczków. Teraz mamy e, boczek tapicerski, e, jeśli chodzi o drzwi przód, tył. I w tej wersji standard stosujemy matę w wersji Eco. Jest to mata, która, tak jak w przypadku Base'a, gdzie mamy i Comfort i, i Lighta, czy, czy mamy Experta, tam idzie Base trójka nawet przy, przy Ekspercie. Tu jest e, seria Eco. Nie znacie tego materiału w ogóle z naszych filmów, z tego względu, że ten wersja standard, tak jak przypominam, że rzadziej to stosujemy, rzadziej to klienci wybierają, aczkolwiek materiał też jest super. Chodzi o to, że ona ma współczynnik tłumienia, ma taki dosyć niski i ten współczynnik tłumienia po prostu nie jest nam potrzebny do wytłumienia takich elementów jak boczek tapicerski. Potrzebnym jest nam do tego, żeby po prostu wyizolować nam te wszystkie rezonanse, więc te rezonanse e, wszystkie uspokajamy tym materiałem i on tak po wyrolowaniu, widzicie, jak widzieliście na przykład na materiałach naszych, e, gdzie base'a żeśmy kładli, po prostu on się świetnie wyciska, zobaczcie. Ja naprawdę e, nawet nie muszę bardzo siły użyć, mamy te rolki, ale, ale po prostu można nawet sobie po prostu jakąś łopatką plastikową roznieść ten materiał. E, I on naprawdę świetnie się klei, super, ma, ma naprawdę butyl, który jest naprawdę świetnie się to klei. Chcę wam tak pokazać na szybko, bo jakby mamy już elementy. Ja staram się tak podoklejać. Patrzcie, nawet jak tu jest, nie jest to plastik, tylko jest taka, taki, nie wiem, taki materiał, jakaś wytłoczka z takiej, kurczę, nie wiem, płyty, pilśni, jakby z czegoś tam. Widzę jakieś takie włókna, więc tak mówię. Ale zobaczcie, jak to się fajnie, fajnie się to wszystko wygniata. I gubimy rezonans, przede wszystkim mamy zgubić rezonans w, w, w tych tapicerkach. Czyli tak jak tutaj wygniatamy wszystko, to jeszcze uzupełniamy. Każdy element tutaj, nawet te, te ścianki, te boczne, to wszystko kryjemy właśnie tym materiałem, tym eko. I na to w wersji standard idzie pianka, ale pianka nie idzie dziesiątka, nie idzie piętnastka, idzie piątka. Zobaczcie, ona jest cieniutka, ale też jest pianka z pamięcią. Ona też ładnie działać będzie, wyłapa, wyłapie nam te szumy. I przede wszystkim kładziemy, mi się wydaje, że nawet z jednej pianki, bo ona ma siedemdziesiąt pięć na, na metr, więc z jednej pianki po prostu zrobimy dwa elementy, jeśli chodzi o tapicerkę. Także teraz kleję, e, przykleimy tą piankę i będziemy mieli drzwi gotowe. Także do następnych, drugą warstwę zrobimy, także tu nagramy drugą warstwę, jakby jak już położymy nadkola, maskę pod szybie, widzimy się przy następnych kadrach.
Mamy końcówkę Tiguana. Tiguan? Tiguan, dobrze mówię. <laughs> Słuchajcie, pokażę wam maskę, bo nie wykazywaliśmy przy okazji ogrywania jakby tam drzwi. E, oczywiście tak, e, cały czas lecimy wersją standard, czyli po prostu maska również, to jest beta dwójka. E, na to idzie Silton. Silton, jak znacie już z naszych materiałów, bardzo świetny materiał, to jest, to jest e, silikonowy, nie boi się wody, temperatury i, i oczywiście to jest ta membrana akustyczna. I to jest maska wykonana w, w dwóch warstwach. Tak samo tutaj już mamy podszybie. Podszybie się to nie, nie zmienia, jeśli chodzi o drugą warstwę. Pierwszą warstwę również mamy betę, czyli wszystko wersja standard e, według naszego konfiguratora. E, w standardzie mamy po prostu materiał, który ma troszeczkę niższy współczynnik tłumienia, aczkolwiek jak e, gdzieś tam patrzę o materiałach na rynku, to naprawdę to jest materiał już petarda. E, może być lepiej po prostu stosując wersję Comfort, Light już, lub też Expert. I oczywiście Barrier trójka. E, tutaj <laughs> chcieliśmy, dokleimy jeszcze. Oczywiście tutaj e, w kwestii, żeby wam pokazać warstwy właśnie. Pierwsza beta, a druga jest Barrier trójka. Barrier trójka oczywiście tutaj wszystkie paski kleimy tak, żeby wszystkie odwodnienia, zobaczcie, tu są odwodnienia, nie wiem, czy to Daniel pokażesz, ale jest to po prostu odwodnienie, to jest wszystko spływ tutaj, więc po prostu robimy taką rynienkę i, i to wszystko będzie po prostu sobie tam szczelnie schodziło. I jak pokazywałem wcześniej, po prostu te pianki, e, oczywiście je zerwaliśmy, tak, no bo ta pianka, ja nie wiem, co ona tam daje. Producent sobie tak wymyślił, nie wiem, czy poparli to jakimiś badaniami. E, także mamy maskę, mamy podszybie, przejdźmy teraz do drzwi. Pokażę wam teraz drzwi. E, drzwi, jak wcześniej pokazywaliśmy, po prostu było poszycie zewnętrzne, zrobione było na dwóch warstwach, e, cały czas wersja standard. Czyli mamy zrobioną pierwszą warstwę, mamy beta, później jest e, light. E, I teraz już wytłoczkę mamy, tak? Bo wtedy nie mogliśmy pokazać tej wytłoczki. Wytłoczka macie, mm, tak jak base'em wy, wyklejona, tak samo jest w tej chwili, też się ładnie to ugniata, e, ten beta dwójka. Więc całe te poszycie, zobaczcie, to już jest taki monolit. Ładnie to spaja, nie będzie rezonansów jak najbardziej. E, Także w wersji standard stosujemy betę. Korzystnie wygląda ten kolorek, <laughs> mówię tutaj o marmurku, ale no to jakby to ma działać, a nie wyglądać, aczkolwiek estetyka dla nas też jest ważna. Dla nas, jak po prostu jak nagrywamy dla was filmy, żeby to też fajnie wyglądało. E, macie poszycie zewnętrzne, e, macie też boczek. Oczywiście boczek też jest zrobiony, jest wersją eko, tam z sreberkiem i jest wszystko piątka, zrobiona piątka mata e, piankowa, czyli to jest ta pianka z pamięcią.
Pianka z pamięcią. W wersji standard macie również właśnie piątkę. To jest też bardzo fajny materiał. On ma taki olej, wiecie, taki jakby, jak przejdziemy palcem, to po prostu jest taka, na jakby, ma taki film, to się nazywa. <laughs> Taki film, nie wiem, czy to olej, czy film, ale po prostu tak czuć na palcach taki jedwab, więc po prostu ta pianka jest nasączona. No i oczywiście ma tę funkcję taką po prostu, że pamięci, czyli wszystkie po prostu te przewody, wszystko, cała instalacja, która jest nadal po, na oryginale pospinana, po prostu tu gdzie były pospinane, te, te wiązki wszystkie są z powrotem na, na tym samym miejscu i ona no, naciska po prostu. System Harmana zostaje, e, pan zastanawiał się nad wymianą, ale po prostu stwierdziliśmy, że po prostu, że albo, albo grubo, albo wcale. <laughs> Więc e, myślę, że po prostu jeśli pan zdecyduje na jakiś upgrade, to zrobimy e, cały system e, bez wymiany subwooferów, bo tu jest, widzicie, osiemnastka, dwudziestka, osiemnastka chyba woofer, jest średniak, jest tweeter na słupku, wszystko, cały system Harmana. Mam nadzieję, że po wytłumieniu będzie mu dobrze grało panu, ale jeśli będzie, będą jakieś tam zastrzeżenia, to jak najbardziej po prostu zajmiemy się tym tematem. Na tym etapie już kończę ten materiał dla Was. Jak widzicie, nowy samochód, po prostu nadal też z problemami. Nie chcę, nie chcę przy, przy, przeciągać, ale po prostu zwróćcie uwagę na to, że po prostu e, ostatnio miałem tak na koniec już telefon, gdzie pan odebrał e, G sześćdziesiąt nowa piątka za czterysta pięćdziesiąt tysięcy i mówi, że nie da się nawet przez telefon rozmawiać przy stu sześćdziesięciu w trasie, po prostu trzeba zwalniać. Więc też przyjedzie, e, mamy już termin napisany, po prostu będziemy po prostu nagrywać też materiał dla Was o tym nowym B M W pięć za no, czterysta pięćdziesiąt tysięcy. Także to dla nas też jest e, fajne, fajne, że po prostu, że klienci do nas dzwonią, się pytają, e, proszą o pomoc, ale dostrzegamy to, że po prostu im nowsze samochody, to po prostu gorzej, mm, gorzej to wszystko wykonane, z gorszych materiałów, gorszych plastików i, i niestety to, tego wygłuszenia po prostu jest coraz mniej. E, tym takim ze znakiem zapytania, takim akcentem po prostu kończąc, zapraszam Was do następnych materiałów.